Wydawnictwo Świat Książki przedstawia Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz, czyli ostatni zajazd na Litwie. Historia szlachecka z roku 1811, 1812 we 12 księgach wierszem. Czyta Daniel Olbrychski, produkcja Studio N. Księga pierwsza. Gospodarstwo. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem, jak mnie, dziecko do zdrowia, powróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść zawrócone życie, podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świerzop gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą, miedzą zieloną. Na niej z rzadka ciche grusze siedzą. Wśród takich pól przed laty nad brzegiem ruczaju, na pagórku niewielkim, we brzozowym gaju, stał dwór szlachecki z drzewa, lecz podmurowany.
Świeciły się z daleka pobielane ściany, tem bielsze, że odbite od ciemnej zieleni topoli, co go bronią od wiatrów jesieni. Dom mieszkalny, niewielki, lecz zewsząd chędogi, i stodołę miał wielką i przy niej trzy stogi, urządku, co pod strzechą zmieścić się nie może. Widać, że okolica obfita we zboże. I widać z liczby kopic, co wzdłuż i wszerz smugów świecą gęsto jak gwiazdy. Widać z liczby pługów orzących wcześnie łany, ogromne ugoru, czarnoziemne zapewne, należne do dworu, uprawne dobrze na kształt ogrodowych grządek, że w tym domu dostatek mieszka i porządek. Brama na wciąż otwarta przechodniom ogłasza, że gościnna i wszystkich w gościnę zaprasza. Właśnie dwukonną bryką wjechał młody panek i obiegłszy dziedziniec, zawrócił przed ganek. Wysiadł z powozu, konie porzucone same, szczypiąc trawę, ciągnęły powoli pod bramę. We dworze pusto, bo drzwi od ganku zamknięto zaszczepkami i kołkiem zaszczepki przetknięto. Podróżny do folwarku nie biegł sług zapytać, odemknął, wbiegł do domu, pragnął go powitać. Dawno domu nie widział, bo w dalekim mieście kończył nauki, końca doczekał nareszcie. Wbiega i okiem chciwie ściany starodawne ogląda czule, jako swe znajome dawne. Też same widzi sprzęty, też same obicia, z którymi się zabawiać lubił od powicia, lecz mniej wielkie, mniej piękne, niż się dawniej zdały. I też same portrety na ścianach wisiały. Tu Kościuszko w czamarce krakowskiej z oczyma podniesionymi w niebo miecz oburącz trzyma. Takim był, gdy przysięgał na stopniach ołtarzów, że tym mieczem wypędzi z Polski trzech mocarzów, albo sam na nim padnie. Dalej w polskiej szacie siedzi Rejtan, żałośny, po wolności stracie, w ręku trzyma nóż ostrzem zwrócony do łona, a przed nim leży Fedon i żywot Katona. Dalej Jasiński młodzian, piękny i posępny, obok Korsak towarzysz jego niedostępny, stoją na szańcach Pragi, na stosach Moskali, siekąc wrogów, a Praga już się w koło pali.
Nawet stary stojący zegar kurantowy w drewnianej szafie poznał u wnijścia alkowy i z dziecinną radością pociągnął za sznurek, by stary Dąbrowskiego usłyszeć mazurek. Biegał po całym domu i szukał komnaty, gdzie mieszkał dzieckiem będąc przed 10 laty. Wchodzi, cofnął się, toczył zdumione źrenice po ścianach. W tej komnacie mieszkanie kobice. Któż by tu mieszkał? Stary stryj nie był żonaty, a ciotka w Petersburgu mieszkała przed laty. To nie był ochmistrzyni pokój, fortepiano, na nim nuty i książki, wszystko porzucano niedbale i bezładnie, nieporządek miły, nie stare były rączki, co je tak rzuciły. Tuż i sukienka biała, świeżo z kołka zdjęta, do ubrania na krzesła poręczu rozpięta, a na oknach donice z pachnącymi ziołki, geranium, lewkonija, astry i fiołki. Podróżny stanął w jednem z okien. Nowe dziwo. W sadzie na brzegu niegdyś zarosłym pokrzywą był maleńki ogródek ścieżkami pożnięty, pełen bukietów trawy angielskiej i mięty. Drewniany, drobny w cyfrę, powiązany płotek połyskał się wstążkami jaskrawych stokrotek. Grządki widać, że były świeżo polewane. Tuż stało wody pełne naczynie blaszane, ale nigdzie nie widać było ogrodniczki. Tylko co wyszła jeszcze, kołyszał się drzwiczki, świeżo trącone, blisko drzwi ślad widać nóżki, na piasku bez trzewika była i pończoszki, na piasku drobnym, suchym, białym, na kształt śniegu, ślad wyraźny, lecz lekki, odgadniesz, że w biegu chybkim był zostawiony nóżkami drobnymi od kogoś, co zaledwie dotykał się ziemi. Podróżny długo w oknie stał, patrząc, dumając, wonnymi powiewami kwiatów oddychając. Oblicze aż na krzaki fiołkowe skłonił, oczyma ciekawemi po drożynach gonił i znowu je na drobnych śladach zatrzymywał. Myślał o nich i czyje były odgadywał.
Przypadkiem oczy podniósł i tuż na parkanie stała młoda dziewczyna. Białe jej ubranie, wysmukłą postać tylko aż do piersi kryje, odsłaniając ramiona i łabędzią szyję. W takiem Litwinka tylko chodzić zwykła z rana. W takiem nigdy nie bywa od mężczyzn widziana. Więc choć świadka nie miała, założyła ręce na piersiach, przydawając zasłony sukience. Włos w pukle nierozwity, lecz w węzełki małe, pokręcony, schowany w drobne strączki białe, dziwnie ozdabiał głowę, bo od słońca blasku świecił się jak korona na świętych obrazku. Twarzy nie było widać. Zwrócona na pole, szukała kogoś okiem daleko na dole. Ujrzała, zaśmiała się i klasnęła w dłonie, jak biały ptak zleciała z parkanu na błonie i wionęła ogrodem przez płotki, przez kwiaty i po desce opartej o ścianę komnaty, nim spostrzegł się, wleciała przez okno świecąca, nagła, cicha i lekka, jak światłość miesiąca. Nucąc, chwyciła suknię, biegła do zwierciadła. Wtem ujrzała młodzieńca i z rąk jej wypadła suknia, a twarz od strachu i dziwu pobladła. Twarz podróżnego barwą spłonęła rumianą, jak obłok, gdy z jutrzenką napotka się ranną. Skromny młodzieniec oczy zmrużył i przysłonił. Chciał coś mówić, przepraszać, tylko się ukłonił i cofnął się. Dziewica krzyknęła boleśnie, niewyraźnie jak dziecko przestraszone we śnie. Podróżny zląkł się, spojrzał, lecz już jej nie było. Wyszedł zmieszany i czuł, że serce mu biło głośno i sam nie wiedział, czy go miało śmieszyć to dziwaczne spotkanie, czy wstydzić, czy cieszyć. Tymczasem na folwarku Nie uszło baczności, że przed ganek zajechał któryś z nowych gości. Już konie w stajnie wzięto, już im hojnie dano, jako w porządnym domu, i obrok, i siano, bo sędzia nigdy nie chciał według nowej mody odsyłać konie gości Żydom do gospody. Słudzy nie wyszli witać, ale nie myśl wcale, aby w domu sędziego służono niedbale. Słudzy czekają, nim się pan Wojski ubierze, który teraz za domem urządzał wieczerzę. On pana zastępuje i on w niebytności pana zwykł sam przyjmować i zabawiać gości. Daleki krewny pański i przyjaciel domu. Widząc gościa na folwark, dążył po kryjomu, bo nie mógł wyjść spotykać w tkackim pudermanie. Wdział więc jak mógł najprędzej niedzielne ubranie, nagotowane z rana, bo od rana wiedział, że u wieczerzy będzie z mnóstwem gości siedział. Pan Wojski poznał z daleka. Ręce rozkrzyżował i z krzykiem podróżnego ściskał i całował. Zaczęła się ta prędka, zmieszana rozmowa, w której lat kilku dzieje chciano zamknąć w słowa krótkie i poplątane, w ciąg powieści, pytań, wykrzykników i westchnień i nowych powitań. Gdy się pan Wojski dosyć napytał, nabadał, na samym końcu dzieje tego dnia powiadał. Dobrze, mój Tadeuszu, bo tak nazywano młodzieńca, który nosił kościuszkowskie miano na pamiątkę, że w czasie wojny się urodził. Dobrze, mój Tadeuszu, że się dziś nagodził do domu właśnie, kiedy mamy panien wiele. Stryjaszek myśli wkrótce sprawić ci wesele. Jest z czego wybrać u nas. Towarzystwo liczne, od dni kilku zbiera się na sądy graniczne dla skończenia dawnego z panem hrabią sporu. I pan hrabia ma jutro sam zjechać do dworu. Podkomorzy już zjechał z żoną i córkami. Młodzież poszła do lasu bawić się strzelbami, a starzy i kobiety żniwo oglądają pod lasem i tam pewnie na młodzież czekają. Pójdziemy, jeśli zechcesz, i wkrótce spotkamy stryjaszka, podkomorstwo i szanowne damy. Pan Wojski z Tadeuszem idą pod las drogą i jeszcze się do woli nagadać nie mogą.
Słońce ostatnich kresów nieba dochodziło. Mniej silnie, ale szerzej niż we dnie świeciło. Całe zaczerwienione jak zdrowe oblicze gospodarza, gdy pracę skończywszy rolnicze na spoczynek powraca. Już krąg promienisty spuszcza się na wierzch boru i już pomrok mglisty, napełniając wierzchołki i gałęzie drzewa, cały las wiąże w jedno i jakoby zlewa. I bór czernił się na kształt ogromnego gmachu, słońce nad nim czerwone jak pożar na dachu. Wtem zapadło do głębi jeszcze przez konary, błysnęło jako świeca przez okiennic szpary i zgasło. I wnet sierpy gromadnie dzwoniące we zbożach i grabliska suwane po łące ucichły i stanęły. Tak pan sędzia każe. U niego za dniem kończą pracę gospodarze. Pan świata wie, jak długo pracować potrzeba. Słońce, jego robotnik, kiedy znidzie z nieba, czas i ziemianinowi ustępować z pola. Tak zwykł mawiać pan sędzia, a sędziego wola była ekonomowi poczciwemu świętą, bo nawet wozy, w które już składać zaczęto kopę żyta, niepełne jadą do stodoły. Cieszą się z nadzwyczajnej ich lekkości woły. Właśnie z lasu wracało towarzystwo całe. Wesoło, lecz w porządku. Naprzód dzieci małe z dozorcą, potem sędzia szedł z podkomorzyną, obok pan podkomorzy, otoczon rodziną, panny tuż za starszymi, a młodzież na boku. Panny szły przed młodzieżą o jakie pół kroku, tak każe przyzwoitość. Nikt tam nie rozprawiał o porządku, nikt mężczyzn i dam nie ustawiał, a każdy mimowolnie porządku pilnował. Bo sędzia w domu dawne obyczaje chował i nigdy nie dozwalał, by chybiano względu dla wieku, urodzenia, rozumu, urzędu.
Tym ładem, mawiał, domy i narody słyną. Z jego upadkiem domy i narody giną. Więc do porządku wykli domowi i słudzy, i przyjezdny gość krewny albo człowiek cudzy, gdy sędziego nawiedził, skoro pobył mało, przejmował zwyczaj, którym wszystko oddychało. Krótkie były sędziego z synowcem witania. Dał mu poważnie rękę do pocałowania i w skroń ucałowawszy, uprzejmie pozdrowił. A choć przez wzgląd na gości niewiele z nim mówił, widać było z łez, które wylotem kontusza otarł prędko, jak kochał pana Tadeusza. W ślad gospodarza wszystko ze żniwa i boru i z łąk i z pastwisk razem wracało do dworu. Tu owiec trzoda becząc w ulicę się tłoczy i wznosi chmurę pyłu. Dalej zwolna kroczy stado cielic tyrolskich z mosiężnymi dzwonki. Tam konie rżące lecą ze skoszonej łąki. Wszystko bierze.